Kolejna konferencja Manager Business Hub za nami. Doskonałe miejsce do tego, żeby wymienić się doświadczeniami z gośćmi. Mieliśmy ich tutaj dzisiaj naprawdę bardzo dużo. My możemy doradzać gościom tutaj w swojej profesji, tak samo wymieniać się tymi doświadczeniami wzajemnie. Na pewno tu wrócę. Dziękuję.
Kluczowym elementem dnia była debata, w której miałem przyjemność uczestniczyć i pokazała ona aspekt bardzo różnorodnego podejścia do sztucznej inteligencji. Mieliśmy wypowiedzi zarówno przedstawicieli urzędów, przedstawicieli sektora prywatnego, ale i, jak słyszeliśmy, lektora czy aktora, dzięki czemu to spojrzenie pokoleniowe było bardzo różne, bo to jest też coś, co musimy mieć na uwadze, to znaczy, że każde pokolenie z perspektywy AI ma trochę inne potrzeby i trochę inne podejście i fajne było zderzenie tego na gruncie tak różnych perspektyw i tak różnych wizji podejścia do AI.